Cześć kochani, dzisiaj mamy 3 zdrapki na kwotę 50 zł. Wielką zdrapkę za 32 zdrapki po 10 zł, megapensję i Big 77. Zaczniemy sobie od megapensji. Co my tutaj mamy? 8, 45, 19, 33 i 39. A mamy 17, 47, 16, 3, 9 obok. Myślałam, że już mamy, ale to niestety nie 8. 43 mamy, 45, 33, 21, 27, 26, 12. No nie tego szukamy. 38, mamy 39, 1, 41, 40, 35. No niestety ostatni rządek. Megapensja po raz pierwszy. Mamy 14, mamy 34, 32 i 2. Nic tutaj nie mamy. Dla pewności sprawdzę. No niestety. Zdrapka do śmieci. Druga i przedostatnia zarazem zdrapka. Szukamy siódemeczki, najlepiej dwóch, a idealnie by było, jakby były trzy siódemki. A mamy bank jabłko pik, safe monety koniczyna, pierścionek cytryna i worek. Tutaj są też trzy symbole różne i żadnej siódemki. Diament, winogrono, gwiazda. W grze szóstej mamy pierścień, banknot i truskawkę. Tu nam się odsłoniła koniczyna, może na szczęście. Kto wie, kto wie. W grze ósmej mamy cytrynkę, monety i złoto. Gra dziewiąta podkowa. Może na szczęście serce, safe. Szukamy siódemki, szukamy siódemki. Nie ma siódemeczki żadnej. Dawno tu nie widziałam żadnej siódemki. Taka zdrapka trochę przez pomyłkę wybrana, miała być inna, <laughs> ale już pani podała tą i została. No niestety. Oj, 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 oj. Ostatnia zdrapka. Moja ulubiona. Wielka zdrapka. Gra pierwsza, może tak zrobię. Szukamy siódemeczki. Tutaj też nigdy nie znalazłam chyba siódemeczki. Mamy lustro.
Koronę, świnkę. Dobrze widać? Tak? Dobra, okej. Szminka. O, może tak zrobię, żeby... O, mamy 7. Jak miło. Worek, perfumy, pierścionek, złoto. W bonusie mamy 200 i 30. Ktoś tutaj kiedyś z Was wygrał w bonusie? Bo ja nie widziałam tego. <clears throat> Ojejku, przepraszam. <laughs> Wygrywające liczby 45 i 37. Mamy 49, 23, 38, 10. Zmienimy sobie drapaczkę. 19, 6, 43, 9, 41. Szukamy 45 i 37. No blisko, ale niestety. Blisko tu, blisko tu, ale niestety nie. Dobrze, zobaczymy tutaj w bonusie, co mamy. 400, jak myślicie? <laughs> Będzie 400? No jasne, że wszyscy krzyknęli nie. No, też tak krzyknęłam w duchu. Wygrywające w grze trzeciej to 15 i 14. No, tu mamy 16. <clears throat> Mamy 17, 13, ojejku, no nieładnie tak, nieładnie. 24, 42, patrzcie, mamy 15. Jak miło, bardzo, bardzo, bardzo miło. 36, 5, 12, 2 i 9. Dobrze, sprawdzimy, co mamy pod siódemką. Pyk. 30 zł mamy i pod piętnastką. To chyba była piętnastka? Była. O, tutaj. Też mamy 30 zł. Także bardzo, bardzo fajnie. Na 3 zdrapki. O, ale naśmieciłam. Dobra, na 3 zdrapki. Jedna tylko wygrała. Ale za to na 60 zł. Także fajnie. Na zdrapki wydałam 50, a wyjmiemy z tego 10 czy 60? 10. No dobrze. Jest na plus, tak czy siak. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki. Pa!